No. Żebyś ty był autentyczny w relacjach z kobietami. Sorry za ten przydługawy wstęp, ale no może wytnę ten wstęp. To musisz ty być autentyczny z samym sobą. Żebyś ty był autentyczny z samym sobą, musisz być pogodzony z samym sobą. A żebyś ty był pogodzony z samym sobą, musisz być akceptujący wobec samego siebie. To nie znaczy, że pozbawiony wad. To nie znaczy, że idealny. To akceptujący siebie, dający sobie prawo do tego, żeby być takim, jaki jest, godzący się na to, jaki teraz jesteś, szanujący to, że jesteś człowiekiem, nie musisz być ideałem i że to jest okej. Dobra, już tutaj wrzucam na czat komentarz. Nie musi być ideałem. I niestety często sekretem tych udanych relacji jest to, że o czym się bardzo mocno zapomina. Ja to powiem Ci na podstawie swoich obserwacji, swoich doświadczeń z przebywania z ludźmi, którzy naprawdę no mają świetne powodzenie u kobiet. Bardzo duże powodzenie u kobiet, gargantuiczne, hiperpowodzenie u kobiet i kobiety robią z nimi rzeczy, o których przeciętny mąż w Polsce może tylko i wyłącznie pomarzyć, a za samą myśl już biczuje siebie profilaktycznie, jakby żonka jeszcze nie dowalała do pieca za bardzo. I widzisz, i to są właśnie rzeczy, które są typowe dla tych ludzi, że ci ludzie mają ogromną akceptację dla swojej sfery seksualnej. Są to faceci, którzy nie mają mentalnych blokad, jeżeli chodzi o kwestię seksu. Oczywiście mają swoje preferencje, ale to są tacy goście, przy których kobieta swobodnie uprawia seks i nie czuje się oceniana. I to z nich bije ta akceptacja. I to jest właśnie ten element gry, który uważam, że nikt w Polsce o tym nie mówi. Nikt, znaczy uważam, no ja to wiem, nikt w Polsce o tym nie mówi. Nikt. Słuchaj, gówno z tego, że ty ją poderwiesz nawet najlepszym tekstem. A jeżeli nie będzie nie tyle co dobrego bzykania, bo tu nie chodzi o to, że mężczyźni często skupiają się na kwestii performance, że jeżeli ja będę miał będę super kochankiem, to ona wtedy ode mnie nie odejdzie. Ale bycie super kochankiem to nie jest tylko umiejętność dotknięcia punktu A, B, C, G, F, G, H, I, J, K, L, P, M. Ale to też jest kwestia tego, czy ty jesteś w stanie stworzyć atmosferę totalnej akceptacji, totalnego luzu, radości, czerpania przyjemności z seksu, czy ty jesteś w stanie spowodować, że ta kobieta będzie miała ochotę z tobą eksplorować swoje najbardziej ciekawe fantazje? Bo wielu mężczyzn, wydaje mi się, nie ma pojęcia, jaki skarb mają pod własnymi rękoma. Im się wydaje, że ich kobieta to nigdy tego by nie zrobiła, tamtego by nie zrobiła, oni o tym marzą, a ona się wstydzi. I on jest sfrustrowany, bo on by coś chciał, ona jest sfrustrowana, bo też by chciała, ale się boi. Oczywiście ja tutaj nie oceniam nikogo, bo ja wiem, że to też jest kwestia wychowania, kwestia edukacji seksualnej, to jest po prostu kurwa żartem w tym kraju, przynajmniej z tego, na podstawie informacji, które ja posiadam, tego, że ludzie mają spaczone poczucie postrzegania seksu, przyjemności. Do tego dochodzi ogromne, ogromne poczucie winy związane z tym, że od małego wmawia im się, że twórca wszechświata, najbardziej potężna moc energii bezwarunkowej miłości na ziemi, nie ma co robić, tylko patrzy, czy ty trzymasz rączki pod kołderką. No. Tak. I że w ogóle, i najważniejsze to jest to, że ty musisz dostać licencję na legalne bzykanie dla zmylenia przeciwnika zwanym małżeństwem. Oczywiście w tych czasach jest trochę inaczej, ale i wahadło się przegięło trochę w drugą stronę. Seksualizacja jest już rozwalona. Niedługo będą reklamować prawdopodobnie, nie wiem, parówki czy serki homogenizowane wylewające się na jakąś roznegliżowaną panią. Bo teraz jest właśnie, to się sprzedaje wszędzie i wystarczy wejść na Instagrama i masz tam zdjęcia, które kiedyś normalnie byłyby w Playboyu i to jeszcze na plakacie i to już byłoby naprawdę grubo. Co powoduje, że teraz po prostu no jak laska pokaże tyłek, to budzi to tyle emocji, jakby pokazała ucho. Ale to też jest, ja to oczywiście akceptuję, ja to traktuję, że to jest jakiś tam etap rozwoju społeczeństwa i przejścia wyżej. Oczywiście ja nie wiesz, nie jestem tutaj Panem Bogiem, ja nie wiem, w którą stronę to ma doprowadzić, ale sukcesem jest zrównoważenie trochę w tej kwestii, gdzie taki mężczyzna, który naprawdę ma powodzenie u kobiet, on potrafi być kimś, kto z seksu nie tworzy Performance Institute, tylko kimś, kto z seksu tworzy okazję do spotkania się z drugą stroną. Ciężko mi chyba to teraz jakoś tak wytłumaczyć. Ale wiesz, I do my best, jestem tylko człowiekiem. Nie zawsze para musi ci stawać, przecież kurwa jakby była wystrzelona z procy.
Więc tak, więc to jest dla mnie ważne. Uważam, że to jest ten sekretny czynnik, o którym nikt nie mówi. Bo faceci, moim zdaniem, w wielu przypadkach, tak jak tutaj widzę, jak jest to promowane, i to nie jest tak, że to jest też do końca wina trenerów podrywu, którzy przekazują wiedzę w taki, a inny sposób. Pamiętajcie też o tym, że niestety, niestety, myśmy już wyszli z piwnicy. Teraz content randkowy to jest po prostu tak popularny i tak naprawdę moim tego, co obserwuję na TikToku, na Instagramie, niewiele jest osób, które rzeczywiście chcą autentycznie wnosić wartość do życia ludzi. Niewielu jest ludzi kompetentnych i niewielu jest ludzi, którzy zaczynali w takim czasach naprawdę totalnego hardcore'u. No ja zaczynałem w tych czasach, 2008 rok, 8 kwietnia było pierwsze szkolenie, które przeprowadziłem, a dokładnie wykład na takim mini zlocie. Wtedy już zaczęła się ta historia. I ja widzę, że teraz jest po prostu content randkowy jest wykorzystywany do tego, żeby zbierać subskrypcje, a niekoniecznie, żeby pomagać ludziom. I nie mówię, że to jest złe, tylko mówię, że masa osób po prostu nie wie, co kompletnie co gada. To, że nie wie, co gada, to jedno. Druga rzecz, nie biorą całkowitej, żadnej, jakiejkolwiek moralnej nawet odpowiedzialności odnośnie rad, które dają. I często później są takie sytuacje, że ktoś tam gdzieś tam posłuchał i później miał problem. A niestety, jeżeli chcesz nauczyć się budować prawdziwe i autentyczne relacje, jest to proces wewnętrznej transformacji. I to jest to proces, który możesz tylko przejść tak naprawdę przepracowując emocje, myśli, programy, które ci szkodziły. Ja prowadzę w ten sposób ludzi na mentoring. Oczywiście w opisie tego filmu jest opcja mentoringu. Jest to 30-dniowy proces, w którym ja oczywiście, to nie jest tak, że siedzimy razem codziennie przez 30 dni, ale jest to proces, w którym dostajesz zadania, mamy konsultacje, na których omawiamy grube tematy i to nie jest powtórka z kursu. Jakiegokolwiek. To też nie jest kurs, na którym powiem Ci rzeczy, których nie ma innych w moich kursach. To jest proces, w którym ja pracuję konkretnie nad Tobą, nad Twoim przypadkiem, żeby pomóc Ci się stać. Bo ja wiem też z doświadczenia, że sukcesem nie jest to, że ja Ci powiem informacje na temat tego, jak Ty masz podrywać dziewczyny. Przecież Ty te informacje masz. Te informacje są w sieci. Oczywiście śmieszy mnie to, kiedy słyszę, że ktoś na przykład pisze w internecie: nie płać za szkolenie, nikt nie będzie ci mówił, to będzie ci ktoś pokazywał, że ty masz pokazywać do lasek, za darmo możesz. Aha, czyli kraść materiały z neta i stosować darmową wiedzę od trenerów, do których jednocześnie mówi się, żeby nie chodzić, bo nie wtedy będziesz frajer, po co masz komuś za to płacić? No jasne, kurwa, po co Mike Tyson miał komuś, kurwa, płacić za to, że ktoś mu pokazał lewy prosty? Mógł sobie pójść na mecz bokserski i zobaczyć, no. Nie, to frajer jakiś.
W ogóle. Mark Zuckerberg, on miał jakiegoś coacha? Jaki frajer. Po co on to płacił? Bill Gates miał mentora? Kurwa, lamus, lamus. Lamus. Michael Jordan miał mentora? O Jezu, ale pipa, co? Nie potrafi kozłować, co? Nie wie, kurwa, jest metalowa obręcz, siatka, tam celujesz, brada, tam celujesz. No, proste. No. A im bardziej ktoś potrzebuje mentora, tym bardziej często te osoby są nastawione na anty, wiesz. Ale ja myślę, że to nie jest nawet kwestia tego, że ktoś jest, bo ktoś sobie myśli tak, że szkolenie, jak szkolenie prowadzisz, to to wygląda tak, że drinki, koks, dziwki, a ty, dobra, jeszcze tam popotchać, no, spierdalaj. Tak to nie wygląda. To jest bardzo duża odpowiedzialność, ogromna odpowiedzialność, której często nawet sobie ludzie nie zdają sprawy. Ja spędziłem z klientami w terenie tysiące godzin w klubach. To nie jest tak, że w klubach, czy też na ulicy w tysiące godzin rozmawiając z nimi, to nie jest tak, że ja sobie, wiesz, kurwa, wziąłem e-booka, napisałem w czacie GPT, złożyłem stronkę na Instagramie i kurwa, i sobie puściłem reklamę i wielki, kurwa, ekspert. No nie, ja zaczynałem naprawdę w takich, kurwa, czasach totalnego hardcore'u i po coś to było. No i więc wiesz. Tak. Więc po coś to było i dlatego wiem, co po tych wszystkich latach jest po prostu najlepsze. I bez procesu przemiany, bez procesu zmiany myślenia, to ty będziesz dalej miał wiedzę, będziesz mógł sobie nadczytać. Ja jestem w stanie ci dać książki, jeżeli nie zmienisz swojego sposobu myślenia, swojego sposobu postrzegania. A to trzeba zrobić z kimś, kto ci pokaże pewne rzeczy w krzywym zwierciadle. To, jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli tego nie zmienisz, to sobie możesz czytać książki, jak tylko po prostu chcesz. I oczywiście to też jest coś, co ja też mam tego świadomość, że to też tak działa. Że to też tak działa w ten sposób. I to jest coś, czego ty nie zmienisz. Jeżeli ktoś na przykład ci nie wskaże, jakie ty masz blokady w kwestii twojego podejścia do seksu, postrzegania, w kwestii twojej atrakcyjności, to nic to nie da. Zobacz, jaki jest cel randkowania. Wyobraź to sobie. Jaki jest cel twój randkowania, tak? Jak ty wyobrażasz sobie udane uwodzenie, że co? Że siedzisz i pierdolisz swoje kocopoły, ona o Boże, o Boże, dziewczyny! Dziewczyny! Jakiego on otwieracza użył? Czy wiesz, co on do mnie właśnie powiedział, wiecie? Wiesz? <gasps> O Boże, co za wspaniały facet. Nie, no musisz dać mu dupy. Nie. Słowa to jest tylko opakowanie procesu. Słowa to jest tylko przekaz intencji. A jeżeli tobie się wydaje, że ty tylko się nauczysz, co ty masz powiedzieć, gdzie ty masz dotknąć, co po kolei zrobić, tak jakbyś miał namalować niebo czarnym flamastrem.
To nie dość, że oczywiście ja rozumiem, że są ludzie, którym w zupełności to wystarcza, ale to nie dość, że to jest nieefektywne, toporne, koślawe i odbiera ci całe piękno, jakie jest między w ogóle ten romans, flirt, tą całą chemię, ekscytację, tą sytuację, to jest coś pięknego i to ci to odbierze i ty będziesz tylko patrzył na to tak mechanicznie, mechanicznie, żeby tylko, wiesz, swoje odwalić i tyle. I zgodzę się z tym, że są ludzie, którzy są na różnych poziomach świadomości. I są ludzie, dla których takie postrzeganie relacji jest całkowicie naturalne. Ale nie łudźmy się w tym, że nie wiem, że w randkowaniu, relacjach służy, nie wiem, o to, żeby kogoś poznać. Ale poznać w jaki sposób? Nie, jeżeli to jest randka między kobietą a mężczyzną, czy tam innymi płciami, które tam sobie się nawzajem podobają, to nie można wykluczyć tego aspektu seksualnego. Oczywiście przez wprasowywane ludziom poczucie winy często w tym temacie, to co, tobie chodzi tylko o seks? A o co tu chodzi? Po co mężczyzna spotyka się z kobietą? Po co mężczyzna z kobietą budują relacje? Co jest naturalną konsekwencją długotrwałej relacji w większości przypadków płodnych ludzi ze sobą? Jeżeli się kochają, to chcą mieć owoc miłości w postaci dziecka. A jeżeli mężczyzna nie potrafi wzbudzić pożądania seksualnego u kobiety, to jak ona ma mieć z nim dziecko? Jak? Na siłę? Z rozsądku? Czy może... Jak? Dlaczego się związki rozpadają? Czy słyszałeś kiedyś, żeby rozpadł się związek, w którym kobieta jest zadowolona z seksu? Ale naprawdę zadowolona. No właśnie, ja też nie. I nad tym to polega, że jeżeli ty zaniedbasz tą sferę seksualną, to ci nawet modlitwa do papieża nie pomoże. Jeżeli nie będziesz w stanie być mężczyzną, który cały czas podtrzymuje ten ogień związku, to nawet, to nie no. Tutaj dostałem właśnie komentarz na live, że bo mężczyźni nie potrafią rozmawiać o emocjach.
Właśnie tam, gdzie się rozpadają te związki, to mężczyźni rozmawiają za dużo o emocjach. Gadka o emocjach kobiety nie interesuje. Kompletnie. Mężczyzna ma być jak skała. Mężczyzna ma być jak kurwa amortyzator, który zniesie wszystko, każdą największą nierówność. Mężczyzna i ma być jak siatka, w którą kobieta wpada w tańcu swoich emocji i bezpiecznie ona ją wyhamowuje. Kobiety nie interesuje gadka o emocjach mężczyzny kompletnie. Chyba że jakiejś przygrubej weganki z dużego miasta, która w wielkich okularach, czytając książkę ostatniej noblistki, zastanawia się nad tym, czy zrobić kolejny doktorat. Nie! Nie. Kobieta chce mężczyzny, który się nią zaopiekuje z każdej możliwej strony. I do tego dobrze wypieprzy, rozumiesz? Kobieta chce mężczyzny, który jest w stanie zabrać ją do dobrej restauracji, w której siedzą i on jest w stanie zamordować wszystkich w tej restauracji. A później, po tym wszystkim, jest w stanie wziąć ją do toalety w tej restauracji. Co ja mówię toalety? Wziąć ją na środku tego stołu i wypieprzyć ją tak, że będzie miała 3 orgazmy pod rząd. Tego chcą kobiety, a nie jakiegoś kurwa gadania o emocjach. O emocjach chcą tylko gadać dominujące laski, które traktują gadki faceta o emocjach jako sposób do tego, żeby go kontrolować. Nie wierzcie w to gówno. Naprawdę. Nie wierzcie w to gówno, bo to jest jedna wielka ściema. Jedna wielka ściema. Czy myślisz, że jak ja pieprzyłem laskę pod prysznicem, to ona mi mówiła: Boże, jakie ty masz, kurwa, piękne emocje. Nie. Ja tylko słyszałem i Jezu, ale ty masz wielkie plecy. Tam nie było: Boże, wiesz co, jak ostatnio ze mną tak czule rozmawiałeś. Nie. Tam niczego takiego nie było. Myślicie, że jak się darła, jak zarzynane zwierzę, tak, że się bałem, że pobudzi kurwa pół osiedla, tam nie było, o Boże, ale ona ma kurwa szczęście, że ma taki bliski, emocjonalny kontakt. Nie ma czegoś takiego. Tam nie ma czegoś takiego. Naprawdę. Nie łudźcie się. Nie łudźcie się. Zaprawdę powiadam wam, ona wyjebane na wasze emocje ma. Ona, jeżeli kobieta ci mówi, mi możesz wszystko powiedzieć, to znaczy tylko tyle. Mi możesz powiedzieć, jak bardzo ci na mnie zależy. Jeżeli kobieta mówi, że mi możesz zaufać, to znaczy tylko tyle. Mi możesz powiedzieć, jak bardzo dużo dla mnie zrobisz. Nigdy, przenigdy z kobietą nie rozmawiasz o emocjach. Nie mówisz kobiecie nigdy niczego, czego nie powiesz na policji, w urzędzie skarbowym, nie powiesz tego przed sądem i nie chcesz, żeby znał to twój największy wróg. Proste. Nie rozmawiasz o takich rzeczach.
Po prostu nie rozmawiasz. Kobieta to jest obcy człowiek. To nie jest, kurwa, twoja rodzina. Żona to nie twoja rodzina. Trzeba się w końcu nauczyć. Ale tak, no wy, ja rozumiem, ja was nie winię. Czy ciebie tam, kto to teraz to oglądasz. Ja wiem, że tutaj chciałeś dobrze, że ci opowiadali, że musisz gadać o emocjach, że musisz być taki, siaki, owaki, że ci powiedzieli, że jak się połączysz emocjonalnie, to ty z kobietą to będzie super. Ale słuchaj, połączenie emocjonalne z kobietą nie polega na tym, że ty się rozpierdalasz sam na siebie, jakbyś jadł makowca z naczelnikiem. No. To nie jest kurwa rekrutacja na świadka koronnego i ty nie musisz powiedzieć wszystkiego, żeby dostać koronę. Shut the fuck up! Shut the fuck up! I będziesz miał kurwa z kobietami tak. Z kobietami tak. Bo kobieta jakąkolwiek twoją emocjonalną niepewność rozkminę, traktuje jako twoją słabość. I często niestety, bardzo jest tak, często jest niestety tak, że wy podchodzicie z założenia takiego, nie, to nie to, że ogień parzy. Ja po prostu muszę znaleźć odpowiednie ognisko. Nie, to nie to, że samochodem nie jeździ się prosto na ścianę przy 100 na godzinę. Nie. Ja muszę znaleźć odpowiedni samochód. I wtedy będę mógł walić tą ścianę przy 200 na godzinę i nic się nie stanie, bo to odpowiedni samochód. Chłopie, przestań szukać usprawiedliwienia dla swoich słabości. Przestań szukać baby, która wybaczy ci twoje błędy. Nie bądź pipa. Miłość to znalezienie odpowiedniej osoby. Kurwa, nie dla słabych ludzi. Kobiet nie interesuje to, jak bardzo jesteś słaby, a emocje w relacji z kobietą to jest kurwa słabość. Finito. Chcesz ruchać czy nie? Chcesz mieć spokój czy nie? Czy chcesz mieć ambush na chacie i wracać kurwa do domu i siedzieć kurwa w aucie 15 minut przed chatą, żeby mieć chociaż chwilę kurwa spokoju dla siebie. Kobieta to nie jest kurwa, to nie jest rodzina, tylko żona to nie jest rodzina, to jest obcy człowiek, którym się bierzesz go pod swoje kurwa skrzydło i pod swoją opiekę. Tak to niestety wygląda i to jest to, czego chcą kobiety. O emocjach chcą tylko gadać laski, które chcą mieć kontrolę. I znalezienie odpowiedniej osoby nie polega na tym, że znajdziesz osobę, która wybaczy ci to, że jesteś po prostu pipa, jesteś słaby. To nie jest znalezienie odpowiedniej osoby, bo jaka by kobieta nie była, jak mielibyście, jakkolwiek mielibyście wspólne pasje, jeżeli dobrze nie wygrzmocisz, jeżeli nie będziesz dla niej ostoją w każdym aspekcie życia i nie będziesz od niej lepszy w każdym aspekcie życia, wcześniej czy później to się po prostu kurwa zakończy. I tyle, i finito. I tak to po prostu działa.
I tak to po prostu działa. My mężczyźni mamy być mocni. I gówno to kogo obchodzi. Oczywiście kobiety ci powiedzą, no tak, ja lubię rozmawiać o emocjach, kiedy mężczyzna mówi o emocjach, ale wy słyszycie emocje, a ja słyszę mężczyzna. I to nas kurwa różni, że ja się nie łudzę. Ja się nie łudzę. Kto się łudzi, ten się trudzi. Jak tak chcecie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie ma najmniejszego kurwa problemu. Nie ma najmniejszego problemu. Rozumiesz? To tak jak podeszła dziewczynka do Stalina, kopnęła go w kostkę, on weź ty job twoju mać, poszł won! Uuu, dobry Stalin, dobry, mógł zabić. Nikogo nie interesują twoje emocje, jeżeli jesteś słaby. Ty możesz mieć emocje pod tytułem ach, pamiętam, jak byliśmy na wojnie. Musiałem zastrzelić kolegę, kiedy byliśmy w zasadzce. Był dla mnie jak brat. Ale miałem tylko jedną kulę. I miałem do wyboru, albo zabiję siebie i nie będę się męczył na torturach, albo zabiję jego, żeby on się nie męczył na torturach. Wybrałem jego. I wtedy możesz zacząć płakać. A nie wy się rozpierdalacie się na siebie. Tato mnie nie kocha, mama mnie nie kochała, kurwa. W szkole mi nie wychodziło. Gówno to ich obchodzi. Takie rzeczy masz załatwiać z profesjonalistą. Chcesz sobie pogadać, chcesz sobie popłakać, chcesz sobie kurwa pogadać, że ci z poprzednimi laskami nie wyszło? Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie, umów się na konsultację. Link do mojej strony masz w opisie wideo. I będziesz miał temat załatwiony, kurwa. I ja przynajmniej będę chciał ci pomóc, żebyś ty pobzykał. No, nie będę kopał pod tobą dołków. No. A nie, bo ona jest taka dojrzała. Ona jest taka mądra. Ona czyta filozofię. Ona jest kurwa siaka sraka. No. No przecież to jest oczywiste. To jest oczywiste. Ona jest inna. Czego nie rozumiesz? No czego nie rozumiesz? Ona jest inna. Ona nie jest taka jak te wszystkie. Ona po prostu ma w poprzek. I to nie jest tak, że ja coś mam do kobiet. Broń Boże. Przecież co ja mam do kobiet? Że uczę mężczyzn, żeby byli mocni? Żeby byli mocni psychicznie? Żeby przepracowali swoje kurwa te problemy, nieproblemy emocjonalne, lepiej w bezpiecznym towarzystwie kogoś, kto się na tym zna i żeby pomóc im stać się mężczyzną, który ma naprawdę atrakcyjne kobiety, takie jakie oni chcą mieć, jakie będą dla nich odpowiednie. Czy to jest coś złego? No kurwa, nie sądzę. Nie sądzę. Dlatego, wiesz, to co robię wykracza dużo bardziej poza naukę o podrywaniu, bo moim celem jest to, żeby mężczyzna stał się atrakcyjny, a nie po prostu, jakby to powiedzieć, większość szkół podrywu uczy cię jazdy samochodem, który ma pewne ograniczenia techniczne, a ja pomagam ci przepracować te ograniczenia techniczne, żebyś ty jeździł sprawnym samochodem. I w ten sposób nie będziesz musiał świrować, cudować i wymyślać jakichś dziwnych metod posługiwania się czymś, co z założenia no, nie jest tak sprawne, jak mogłoby być. I tak jest zwyczajnie lepiej. Prościej. Spokojniej. Więc wiesz, nie ma sensu się męczyć. Nie ma sensu się męczyć. Mogę oszczędzić lata twojej pracy. Bezsensownej pracy, którą włożysz w to i męczenia się. W to wszystko. Żeby mieć jakieś kobiety, a efekty mogą być różne. A czas jest coś, czego nie odzyskasz. Zadbaj o to. Dobra, ja kończę na dzisiaj. Pod tytułem tego filmu będziesz miał w opisie linki do moich kursów, do 1000 kobiet system, do mentoringu, do mojej strony, gdzie jest jeszcze kilkanaście innych kursów do wyboru, do koloru. Zapraszam.